O zdrowie psychiczne, podobnie jak o zdrowie fizyczne, powinniśmy dbać nie tylko w trakcie pewnej wizyty u psychiatry czy psychoterapeuty, ale też w ciągu całego naszego życia. Jednym z kluczowych elementów naszego życia jest nasza praca. W jaki sposób praca wpływa na nasze zdrowie psychiczne? W jaki sposób nasze zdrowie psychiczne wpływa na naszą pracę? O tym dowiecie się z tego odcinka. Praca w obecnym etatystycznym modelu społeczeństwa stanowi około 1/3 naszego życia. Spędzamy tam 8 godzin, nawiązujemy relacje, spełniamy się zawodowo oraz wypełniamy pewne kluczowe dla nas role społeczne. Często posiadanie sensu w pracy, czy fiskalny, materialny, czy też ideowy, będzie stanowić jedną z podpór całej naszej osobowości. Możemy się identyfikować ze swoją pracą, albo możemy czuć dumę z dobrze wykonanej pracy. W ostatnich dekadach Światowa Organizacja Zdrowia zauważyła bardzo niepokojący trend. Zdrowie psychiczne, mimo tego, że żyje nam się coraz lepiej, pogarsza się. Światowa Organizacja Zdrowia przeprowadziła badania, które zauważyły, że same interwencje punktowe, czyli wizyta u psychiatry, wizyta u psychoterapeuty, czy pojedyncze interwencje w miejscach pracy, w miejscach zamieszkania, czy kampanie informacyjne nie wystarczą, że tak naprawdę powinniśmy myśleć populacyjnie o tym, w jaki sposób dbać o zdrowie psychiczne. Brzmi to skomplikowanie, ale podobnie jak o zdrowie nie dbamy tylko chodząc do lekarza pierwszego kontaktu, o serce nie dbamy tylko w ten sposób, że bierzemy jakieś leki na serce, ale raczej promujemy postawy prozdrowotne, promujemy sport, wysiłek fizyczny. Tak samo Światowa Organizacja Zdrowia zauważyła, że powinniśmy podjąć pewne działania co do dbania o prawidłowe samopoczucie psychiczne. Jeden z głównych problemów wskazuje na brak jakichkolwiek mechanizmów dbających o nasz dobrostan psychiczny na stanowisku pracy. Światowa Organizacja Zdrowia wykazuje, że istnieje szereg badań, które wskazują na trzy charakterystyczne cechy naszego stanowiska pracy, które stanowią zagrożenie dla naszego zdrowia psychicznego. Pierwsza z nich to brak kontroli. Jesteśmy w pracy, dostajemy pewne obowiązki, ale czujemy, że nie mamy jakiejkolwiek kontroli. Czujemy się jak robot, jak maszyna, od której wymaga się, że będzie spełniać tylko to, o co została poproszona i nie będzie miała żadnego wpływu na to, w jaki sposób wykonywać swoje obowiązki. Druga przyczyna to brak wsparcia. Jeżeli jesteśmy na stanowisku pracy i czujemy, że nie mamy do kogo się zwrócić w przypadku naszych problemów, kiedy chcemy zgłosić, że coś jest dla nas trudne, niezrozumiałe, a nie otrzymujemy jakiegokolwiek wsparcia, nawet nie wiemy, gdzie się z tym zwrócić, to również stanowi duże ryzyko, zwłaszcza wypalenia zawodowego. Trzeci czynnik to wysoki poziom stresu. Stres w pracy, w przeciwieństwie do sytuacji stresowych, do których nasz organizm jest dostosowany, często rozwleka się do miesięcy, kwartałów. Często stresujemy się jakąś sprawą, której nie możemy rozwikłać natychmiast, a musimy czekać na jej rozwiązanie kolejne miesiące. Te trzy czynniki stanowią główne ryzyka pogorszenia zdrowia psychicznego z powodu pewnych warunków w pracy. Światowa Organizacja Zdrowia wykazała, że ciężar zaopiekowania się takim pracownikiem i zadbania o odpowiednie polityki zdrowotne powinien spoczywać na szczeblu menedżerskim. Szczebel menedżerski powinien spełnić pewien zestaw zachowań oraz postaw, które będą chroniły nasze zdrowie psychiczne. Pierwszym z takich zachowań to wsparcie emocjonalne. Nasz menedżer powinien być osobą, do której możemy zwrócić się o wsparcie, nie tylko w wykonaniu jakiegoś zadania, ale również w przypadku problemów emocjonalnych związanych z tym zadaniem. Menedżer bierze tutaj na siebie dość odpowiedzialną rolę tego, żeby normalizować pewne trudności oraz żeby wysłuchać pracownika ze zrozumieniem. Wsparcie praktyczne jest drugim punktem, więc tutaj menedżer poza wsparciem emocjonalnym powinien też pomóc nam w jakiś sposób rozwiązać trudności. Nie chodzi o to, żeby menedżer brał na siebie całą odpowiedzialność za pracę i nam matkował. Tu chodzi o to, żeby menedżer pokazywał nam drogę do rozwiązania problemu wtedy, kiedy czujemy, że nie wiemy, w którą stronę się ruszyć. Związane z tymi postawami i rolami jest też to, że menedżer powinien być wzorem dla pracowników. Menedżer powinien być pewnym role model. Jego zachowanie, jego kultura pracy oraz jego etyka zawodowa powinny być czymś, co stanowi wzór dla pracowników pod nim podległych. Powinniśmy więc chcieć naśladować naszego menedżera A menedżer powinien być osobą, którą możemy naśladować. W tym momencie możecie uznać, że jest to dość idealistyczne, jednak nie. Tak naprawdę w ten sposób powinny wyglądać zdrowe relacje w pracy. Menedżer poza takimi codziennymi zadaniami oraz codzienną komunikacją i nawiązywaniem kontaktów z swoimi pracownikami powinien umieć też reagować w sytuacjach krytycznych. Każdy menedżer powinien wiedzieć, w jaki sposób zidentyfikować tak zwane czerwone flagi dotyczące nadchodzącego kryzysu zdrowia psychicznego u pracownika. Powinien też zwracać uwagę na możliwe zachowania dyskryminacyjne i stygmatyzujące w miejscu pracy. Jeżeli jakaś osoba cierpi z powodu jakiegoś rodzaju niepełnosprawności albo pewnych zaburzeń zdrowia lub też jest osobą z jakiejś mniejszości, menedżer powinien zwrócić szczególną uwagę, aby zapewnić im bezpieczne i przyjazne miejsce pracy. Każdy menedżer powinien również wiedzieć, jakie postępowania powinien podjąć w przypadku, kiedy pojawią się takie sytuacje kryzysowe. Kiedy pacjenci zgłaszają się do mnie z takim problemem dotyczącym pracy, w moim gabinecie muszę zwrócić im uwagę na to, że nie zawsze leki czy psychoterapia pomoże. Tutaj pamiętajmy, że zgodnie z badaniami Światowej Organizacji Zdrowia punktowa interwencja u psychiatry czy psychoterapeuty nie wystarczy. Powinniśmy też domagać się tego, żeby polityki były ogólnodostępne w miejscach pracy. Oczywiście mogę pomóc w ten sposób, że podam odpowiednie leczenie. Mogę pomóc w ten sposób, że osoba, która już doświadcza kryzysu, będzie miała wolne od pracy albo w jakiś sposób można zmodyfikować warunki jej pracy, na przykład ograniczając pracę nocną. Ale bez interwencji na szczeblu polityk danej firmy sam psychiatra nie może zrobić zbyt wiele. Podsumowując, w pracy spędzamy 8 godzin. Wysoki stres, poczucie braku kontroli oraz poczucie braku wsparcia będzie negatywnie wpływać na nasze zdrowie psychiczne. W dużych firmach przełożeni powinni dbać o to, żeby nawiązywać z nami odpowiednie relacje oparte na otwartej rozmowie o emocjach, otwartej rozmowie o tym, jakie mamy trudności i jak je rozwiązywać, a przełożeni powinni również wiedzieć, jak reagować w sytuacjach kryzysowych. Jeżeli podoba Ci się wiedza, którą zdobyłeś w tym odcinku, pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał. Po więcej treści odwiedź moją stronę psychiatrajoachim.pl.